Bądźcie dla siebie najlepszym wsparciem, najlepszą opoką i najgłębszą miłością.
Ten stres jest delikatny. No i oczekiwanie po prostu na to, co się za chwilę wydarzy.
Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński.
Przypadek? No nie ma przypadków.
Jest to prawdziwa miłość.
Miłość od pierwszego wejrzenia.
Zero wątpliwości. To jest zdecydowanie radość po prostu, że, że to się w końcu dzieje. Ja zaczynam teraz wspólne życie z drugą osobą i jestem z tego powodu szczęśliwy.
Dzisiejszy dzień z całą pewnością stanie się jednym z najważniejszych dni w mojej pamięci.
Oliwio, przyjmij tę obrączkę
Mateuszu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
jako znak mojej miłości i wierności.
Mateuszu i Oliwio, pięknie jest was widzieć tutaj jako męża i żonę.